Witajcie widzowie, znajdujemy się w domu lesbijek. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić parówki z serem z mojego dzieciństwa i śniadanie w domu lesbijek. Tak widzowie. Bierzemy parówczany, nacinamy je wzdłuż. Ja już mam wprawę. Nacinamy je tak, na jakieś trzy czwarte. Patrzcie się, jak można wsadzić. <laughs> Ser żółty. Kroimy w plasterki. Te parówki, moja mama kiedyś pracowała w Pielgrzymowicach, w takim sklepie. I czasem ojciec nie miał z nami co zrobić, bo pracowali oboje rodzice, to tata nas zawoził do mamy do pracy. No i w pracy obok mamy mieszkała taka rodzina z dziećmi, do której chodziłyśmy się bawić, jak mama była w pracy. Tak kiedyś było, widzowie, że się kombinowało. No i wtedy tam była taka pani, która robiła właśnie te parówki z serem i później tata nam robił w dzieciństwie te parówki z serem na kolację. To jest takie tłuste, nie? No i na takich parówkach właśnie zostałam wychowana. <laughs> No i się tutaj wkłada. Wiadomo, że wkładać to ja potrafię. Są dwie metody zrobienia tych parówek. Można je dać do piekarnika i tak będzie o wiele
Nie, uważaj, uważaj.
i tak będzie o wiele zdrowiej, albo można, ale dłużej troszkę, albo szybsza wersja. Dajemy na patelnię, na malutki ogień, przykrywamy i do zobaczenia za chwilę. Jednak, drodzy widzowie, wrzucam do, do, do piekarnika, bo no to się spali nam.
No.
No. To nie wiem, czy...
Myślałam, że chcesz patelnię wrzucić.
Nie, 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 nie bój się. Cyk. A tutaj zrobię jajko dla wega, wegetarian, weganinów. Dla tych, co nie jedzą mięsa. Na śniadanie. Siadaj. Co zrobiłam na śniadanie?
Jajko sadzone, tutaj, proszę bardzo, i pomidory.
I pomidory, tak. Teraz test smaku. Moje parówy z dzieciństwa, widzowie. Patrzcie się. Idealnie roztopiony ser. Majonezik, musztardki troszkę. To od razu mówię, że to nie jest fit śniadanie.
Jakie musztardki? Tu nie ma musztardy.
A! Ketchup, ketchup, no, dokładnie. Mm. Mm. Niesamowite połączenie mm. Parówki z serem rozpuszczonym takim.